Jestem zachwycony efektami waszej pracy. Pomysły były fantastyczne.
Gratulacje.
Nasz plan zaczyna działać. Dzięki waszym pomysłom rzeczywistość w roku dwa tysiące siedemdziesiątym, w którym aktualnie przebywam, zmieniła się nie do poznania. Blue, poproszę o raport.
Już się robi. Temperatura atmosfery stabilna. Czystość powietrza w normie. Bezpieczeństwo energetyczne stabilne. Zapotrzebowanie na energię zaspokojone.
Ha! Sami widzicie. Dzięki wam mój wehikuł uniezależnił się od paliw kopalnych. Teraz zasilać go będzie instalacja wodorowa. <laughs> Niestety nadal mamy problem z chłodzeniem i z wodą potrzebną do funkcjonowania mojej maszyny czasu. Tutaj cały czas brakuje słodkiej wody pitnej. Susze w różnych częściach świata nadal dają sobie znać i powodują przerwy w dostawach. Klimat się stabilizuje, ale to powolny proces, a my potrzebujemy szybkich zmian, dlatego po raz kolejny zwracam się do was. Potrzebuję waszych pomysłów zrodzonych w dwa tysiące dwudziestym roku, tak abyśmy mogli zaobserwować skutki ich działań u nas w roku dwa tysiące siedemdziesiątym. <laughs> To kolejny etap naszego systemowego działania. Woda. Potrzebujemy wody.
Pozwól, Ignacy, że ci przerwę i coś wytłumaczę. Posłuchajcie. Woda funkcjonuje w zamkniętym cyklu. Jest jej określona ilość na świecie. Nigdy nie będzie jej więcej ani mniej. Przebywa w różnych stanach skupienia. W postaci ciekłej, w formie pary wodnej lub lodu. Najwięcej wody jest w oceanach, z których następuje duże odparowanie jej zasobów. Dzięki temu powstają chmury. To z nich pada deszcz i zasila cały system rzek i jezior, z których to głównie pozyskuje się wodę potrzebną ludziom do życia. Pozyskiwana przez ludzi woda musi być czysta i słodka. Problem polega na tym, żeby była dostępna nieustannie w danych miejscach na Ziemi. Niestety skutki zmian przemysłowych w dwudziestym wieku doprowadziły do ocieplenia się atmosfery, co zdestabilizowało klimat na kuli ziemskiej. Duże zasoby słodkiej wody zgromadzone w postaci lodu uległy roztopieniu, a rzeki i jeziora powoli wysychały. Mimo że poziom oceanów się podniósł, to niestety woda w nich jest słona i nie nadaje się do spożycia. A ludzie nieustannie potrzebują wody nie tylko do celów spożywczych. Jest szeroko wykorzystywana w przemyśle.
Hm. Lepiej bym tego nie ujął. Prawdziwy cud techniki.
Model R pięć sześć siedem. Mam na imię Blue, mam na imię Blue, mam na imię Blue, Blue, nie Blue, mam Blue, nie, nie Blue, mam, mam, nie, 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 nie Blue, Blue, mam, nie, mam, nie, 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 mam, nie, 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 Blue, nie, mam, na imię, nie, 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 nie.
A jednak. Widocznie źle znosi pochwały.
Każdy czasem potrzebuje zacząć od nowa.
O, o, dziękuję, Ignacy. To nieustanny problem przegrzewania się mojego modułu sterującego.
Widzicie, moi drodzy, problem jest palący i trzeba się nim zająć. Musicie kolejny raz uruchomić swoje dobrze chłodzone mózgi i uratować świat. No i przy okazji mój wehikuł oraz, jak się właśnie okazało, moduł sterujący Blue.
Będę wdzięczny do czasu mojego zezłomowania.
Mm. Dozgonnie wdzięczny. To chciał powiedzieć Blue.
Dozgonnie wdzięczny. Frazeologizm używany do lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. Przez roboty nieużywany ze względu na ich odrębny status ontologiczny.
Dziękuję za wyjaśnienie. Moi kochani, do pracy. Czasu mamy mało, a trzeba uratować świat.